Siemka widzowie, ja już jestem w nowym domu po przeprowadzce. Trochę mam syf, a to nie wiem pokazać, nie spoilerować. Ale dzisiaj wam pokażę moją wyprawkę, bo jutro jadę na łowisko Admar do Dobia i na karpie i na spinning trochę. I na metodę i na spinning. I wam dzisiaj pokażę to, co biorę. Nic, to nie będzie mój cały sprzęt. Jakby większość, bo dużo wędek potraciłem, mam tylko cztery już mi zostały. Dwie spławikowe, jedna spinningowa i jedna do metody. Dzisiaj wam pokażę cały sprzęt, co biorę. No, więc zaczynajmy. Pierwsza rzecz to będzie taka waga. Widzicie, działa. Ona jest do trzydziestu pięciu kilo, więc starczy. No, raczej na pewno starczy. Dalej. No, niestety miarki żadnej nie mam takiej wędkarskiej, więc wziąłem zwyczajną miarkę, ale chyba też będzie git. Jakby na jedno ten, następny sobie kupię ten. To taki pierwszy lepszy stary plecak, do którego to pochowam. Te takie rzeczy potrzebne, ale takie pierdółkowate. Mocne nożyczki, bo mam jeszcze jedne małe, ale te są takie mocne, duże i to się przyda bardzo. Wiadomo, rzecz, której nie miałem przez długi czas, miałem ogólnie tego dwadzieścia sztuk, każde pogubiłem. Potem nie miałem przez dłuższy czas i teraz kupiłem sobie nowe. Odhaczacz. Taki, ten taki metalowy, nie ten zwyczajny. Plastikowy, tylko metalowy. Dalej mamy pięć szczytówek do metody. Jakby się połamało. Zawsze to biorę ze sobą jak jedna metodę, bo po prostu się może przydać. Dalej mamy takie krzesełko. No, podpórki, wiadomo, taka jedna krótka. O, sorry. Jedna krótka, druga długa. Ta dłuższa będzie na tył, ta krótsza będzie na przód. Dalej mata karpiowa. Ona jest bez miarki, to jest sam taka o mata. No ale i tak się opłaca mieć matę, żeby ryby się nie poobijały, nie? No. Dalej wam pokażę podbierak, tylko go najpierw rozłożę. Bo ostatnio, gdy byłem właśnie tamten, na tamtym łowisku, to mój tata podbierał rybę takiego karpia, około piętnastu kilo takiej dziewczynie. Bo nie miała podbieraka, tylko przyjechała na spławik, złowiłem, złowiła. Ja złowiłem sazana, karpia, ładnego, półtorej kilo. To była moja jedna ryba, ale miałem jeszcze jedno branie jakiejś potężnej ryby. Wciągnęła momentalnie mi wędkę na środek stawu. Była identyczna jak ta, tylko się złamała, to sobie kupiłem nową do metody. I, i mój tata po nią płynął na środek stawu. Taka w ogóle historia, której nie zapomnę na pewno przez długi czas. Taki podbierak karpiowy. To jest już trochę bardziej porządne.
Sorry, ale musiałam odrzucić mojej mamy. Do mnie dzwoniło. O kurde. Czekajcie, teraz sobie go tak zabezpieczę, żeby mi się nie poplątał. Sobie go tutaj zwinemy. Dobra, dalej. A damy go tutaj z powrotem. Teraz wam pokażę wędkę. Tutaj pierwszy na, przynę-, na przynętę, która jest już założona, będzie taka obrotówka guma, obraca się. To jest stalka, nie wolframowa, tylko zwyczajna. I wam już tutaj podejdę pokazać, tylko podniosę to. To jest Gra-, Jackson Grey Stream. O. Pokazuję już wam. Taka wędka. Kołowrotek Shimano. Taka plecionka tutaj na nim. No i Grey Stream. To jest moja najstarsza wędka z tych, co mam obecnie. Bo tamte po prostu inne się popsuły. Nie wnikajcie, widzowie, proszę. Po prostu najzwyczajniej w świecie się połamały. Teraz wam pokażę wędkę do metody, która ma trzy metry. Więc trzeba... Ona bardzo fajna jest, tylko przy tamtym jak ta ryba była, to musiałam ją gdzieś pęknąć. To jest Jackson Rubicon Method Feeder. Taka. Tutaj też kołowrotek Shimano, tylko tam był F X dwa i pół tysiąca, tu mam F X cztery tysiące. Bardzo fajne są te kołowrotki, nie takie najdroższe, bo są za sto dwadzieścia, więc jak za kołowrotek w tej jakości widzowie, to jest bardzo tani, bo jest jakość. Może wiem, Shimano tak nie jest najlepszą firmą, ale te kołowrotki są naprawdę, widzowie, w bardzo dobrej jakości. No, ten kołowrotek praktycznie, no tak walnął, że praktycznie się zu-, praktycznie już by się zepsuł, gdybym miał inny kołowrotek. Ale się nie zepsuł ten, co wtedy jak poleciał do wody. Więc jest dobrze. Dobra, zaraz wam pokażę rzeczy do zanęt i ogólnie przynęty do metody i do spinningu. Znaczy nie, ja wam zaraz pokażę rzeczy do metody takie. Tutaj już sobie wyciągnę przynęty i inne rzeczy do metody, które wam będę pokazywał. Takie bardziej do pysku ryb. Dobra, dalej. Taki kanibal. Ja jestem maniakiem kanibali. Na to miałem moje jedyne branie szczupaka, chociaż żadnego szczupaka jeszcze w życiu nie złowiłem. Na spinning złowiłem jedynie okonia i kiełbia podhaczonego, więc słabo, słabo. Taki. Ten. Taki też. Taki jeszcze policjant. Tak, nie mam czerwonej główki, widzowie. Taki tygrysek zwyczajny. Taki tygrysek srebrny. Taki czarny policjant bardziej.
I, i taki tygrys, tygrys. Nie mam czerwonej główki, bo myślałem, że wziąłem w, w sklepie wędkarskim, ale jednak się okazało, że nie wziąłem. Dalej, tak jak jest ten okoń obrotówka, to mam takich okoni cztery. Jeden, drugi, trzeci i nawet czwarty. I teraz ostatnia moja przynęta spinningowa będzie, czyli taki woblerek. Zwyczajny srebrny wobler. Nie pamiętam, do ilu metrów on schodzi pod wodę, ale kilka. Tutaj mam opakowanie z haczykami zwyczajnymi, spławikowanym. Tutaj mam takie większe. Tutaj mam ósemki okoniowe, bo one mają jeszcze zadzior tam z boku. I tutaj taki miks. Tutaj mamy trzy paczki tego. Jakby ja tam nie będę łowił na spławik, ale ja biorę całą skrzynkę, żeby jej nie rozpakowywać. Dalej, o, tak jak mówiłem, małe nożyczki. Też jest ważna rzecz, tylko do innych. Do karpiowania. Do karpiowania szydełko, chociaż już nie mam wędki karpiowej. Będę chciał sobie kupić w następnym roku. Odhaczę ten taki, tylko tutaj jest zepsuty, dlatego musiałem kupić sobie tamten. Gdzie? Czekajcie. To była ostrość? No pogryzł mnie pies po prostu. Ale tutaj będę miał do wiązania haczyków do tego. Więc sobie to zostawiłem. Dalej mam ten zepsuty spławik, ja sobie go naprawię. Bo wypada, ja sobie go naprawię. Taki. Dalej taki świetlika siedmiogramowy. Mamy jeszcze taką bombę, która tutaj miała zepsute, tutaj widzicie, nie ma krętlika. To zrobiłem po prostu przez nią dziurę i przez nią przekładam żyłkę. Dalej drugi sam, taki sam ten, tylko ten też jest zepsuty. Sobie ponaprawiam. On się przykusuję. Taki, on też jest zepsuty, ale jak widzicie, jest wciśnięty. No ogólnie w spławikach to teraz mam ciężko. Tutaj przypony z bagnetem na żyłce i przypony z bagnetem na plecionce. Ostatnio, gdy byłem na Admarze, to właśnie miałem te na żyłce i gdy mój tato popłynął po tę wędkę, wybijało żyłkę temu karpiowi, bo szedł tą żył, żeby nie holować go w wodzie, nie? To szedł od piątym i na chwilę się zablokowało i momentalnie pękł przypon, dlatego kupiłem sobie na plecionce, żeby trochę mm, jakby wytrzymalsze były. Dalej mam jeszcze dwie przynęty spinningowe, ale to na okoniówkę, której nie mam. Takie dwie tantki. Czasem sobie zakładam na zwyczajne spinningi, teraz raczej też tak będzie. Więc no. Ładny zapach mają. Dalej jeszcze trzy stalki zwykłe, takie zielone.
O. Czekajcie, bo się wywija. Wypadają ze swoich. A w zanętach to widzowie chyba będzie najlepsze. Tam mam tego najwięcej. Nie wiem, trochę poszalałem, to chyba... Ja mam tyle zanęt, nigdy w życiu tyle nie miałem naraz zanęt, nie? Nigdy w życiu tyle nie widziałem, nie licząc sklepu wędkarskiego. W sensie nigdy w życiu tyle nie widziałem naraz, nie? No, tyle to ja już miałem dawno. To na sto procent. Mm. Dalej, to główki dźigowe. To trochę mam na takie duże. Ja je biorę, tak jak powiedziałam, w tym tym, w tej skrzynce takie. Najwyżej do kanibali, gdybym główkę złamał lub coś, bo były takie przypadki. Wiem, to dziwnie zabrzmi, ale złamałem główkę dźigową kiedyś, nie raz. Normalnie haczyk mi pękł. Nie wiem jak, ale tak było. Akurat to nie zmyślam. Dwa koszyczki do metody dwudziestogramowe. No wiadomo, jak się zerwie, no to jest potrzebne, nie? To wziąłem dwa. Widzicie, się rozkłada, nie? Tutaj ma krętlik. No to wszystko można rozczęściować. Cały koszyczek. Tutaj mamy szpulę od starego kołowrotka, na której mam żyłkę, od której przywią-, bo ja nie przywiązuję tak na stałe przyponu, bo ja mam przypony z oczkiem do krętlika, bo ja mam krętlik, nie? I do krętlika oczko, no bym musiał tak przełożyć, żebym potem tego nie mógł odwiązać, bo bym musiał odcinać. Potem by był przypon do wywalenia, gdybym chciał zmienić zestaw. A tu po prostu przywiązuję to do przyponu i to do krętlika, taki gdzieś centymetr i jest git. I mogę przypon najwyżej sobie odciąć i schować jeszcze raz do pudełka. Więc zawsze taką szpulę sobie biorę. No i teraz widzę najciekawsze. Odkażacz do ran ryb. Działający. Nie będę wam pokazywał, ale działa. Nakrętkę gdzieś zgubiłem, więc słabo. Hmm. Czekajcie, muszę go tutaj włożyć. Dalej mamy takie gratisowe pop-upy. Mix. W tym były jeszcze czarne i kremowe i brązowe, ale przełożyłem do innej paczki, gdzie mam czarne, brązowe i kremowe też za darmo. O, takie gratiski. Dalej od Lorpio. Takie waftersy ananasowe. Dalej coś, na co złowiłem swojego pierwszego karpia w życiu na Admarze i na co wziął mi ten karp, czyli pomarańczowy od Feederbait Micron Wafters Spice sześć milimetrów. Fajna, bardzo przynęta. Taka.
Uuu, śmierdzi jak żygi. Mhm. Słownie. Dalej jeszcze od... O, tutaj mam właśnie ten taki miks takich różnych... O, pokażę wam. Pop-upów. Dumbbells, moje kulki. O, w tej wszystko tutaj mam. Tylko że tu mam takie ciemniejsze, a, tam, a w tamtym mam takie jaśniejsze. A raczej na razie na to nie będę łowił, ale sobie to wezmę, bo, bo będę chciał testować raczej. Na to też miałem brania na tym, tym, ale nic nie wyciągnąłem. To są Micro Wafters od Feederbaita Natural. Różowe i białe są w tej paczce. I jeszcze mój ostatnio nabyty, ostatnio sobie to kupiłem, zakupiłem. Od Feederbait karpiowe. One pachną jak budyń, tak no ślicznie. Pokażę wam. One są takie multicolor. Róż i brąz. Mega pięknie pachną. No i teraz ostatnie rzeczy, co biorę. No, jak o czymś zapomniałem, widzę, to naprawdę przepraszam, ale jest rozgarniasz, bo już nie mogę doczekać. Zaczynam od zanęt i różnych tego rzeczy. Pierwsze, melaska. Jakby to jest typowo podleszcza, ale na karpia też się sprawdza, ja coś o tym wiem. Bo ostatnio właśnie też dolałem trochę melasy. Miałem troszeczkę, ale dolałem i był mocny aromat w miarę tego, więc przyda się. Taki też, też od Lorpio. Najwięcej mam teraz rzeczy od Lorpio na tym wyjeździe. Widzicie, to jest ten sam leszcz. To jest truskawkowy dip. Przez zakrętkę go normalnie czuć, nie? Otwier- otwierałem je, żeby powąchać, ale nie chcecie tego chyba zapachu znać. Dalej taka zwykła zanęta do koszyczka. Najzwyklejsza, jeszcze zaklejana, bo w wędkarskiej musiała dziś pędnąć za osiem złotych. Najtańsza, jaka mogła być. Znowu od Lorpio teraz zanęta karpiowa, taka duża. Bo robię jutro mocny metod mix. Teraz będzie pierwszy pelecik, widzowie. To taki od Trapera. Ochotka. Drugi to jest od Feederbaita też. Kukurydzka. Też duży. Kolejną rzeczą są ziarna. Kukurydza, konopia, orzech arachaidowy i orzech tygrysi. To chcę rozłożyć tak w miarę na... Od Jacksona. I ostatnią rzeczą na tą wyprawę jest chlebek fluo. Tak. Do koszyczka chlebek fluo. To pierwszy raz będę to testował tak samo jak te ziarna, więc nara.